Witam Cię w pracowni Cerowania Skrzydeł na kolejnym naszym odcinku Jak podejmować decyzje. Jeśli już zwizualizowałaś sobie rozwiązanie swojego problemu, czy też swój wybór, jeśli poczułaś to wszystkimi swoimi zmysłami, to masz już pierwszą podpowiedź ze strony swojego ciała i emocji. Czas na kolejny krok. Usiądź wygodnie. Może wcześniej zaparz sobie herbatę i zacznij spisywać wszystkie za i przeciw. Nie ograniczaj się w swoich wyborach, nie wprowadzaj hierarchii, nie wartościuj, a przede wszystkim nie oceniaj tego, co do ciebie przyszło. Po prostu płyń ze wszystkimi za i przeciw. Pozostań przez jakiś czas w tej przestrzeni. A już za tydzień kolejny krok. Zapraszam Cię.